Witamy w Drama Alert, w waszym ulubionym źródle internetowych dymów i informacji. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie gorący temat, bo w dniu wczorajszym odbyła się gala Złote Antosie. Oj, działo się, to było mocne wydarzenie. Były afery i mocne słowa przed mównicą, krótko mówiąc, działo się i nie było stypy, czyli to, co uwielbiamy najbardziej. Więc zaczynajmy. Na początku przedstawimy Wam wszystkich zwycięzców Złotych Antosi dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Najlepsze zagranie roku: Frajgo. Moment radości: Piotr Szeliga. Najgorsze zagranie roku: Pago, Wtopa. Roku: Nieuczesana, typowy streamer, Adamcy. Honorowe wyróżnienie: Szklana, Cringe. Sytuacja roku: Bagieta. Wydarzenie roku: Bita Śmietanka. Fart roku: Arkwell. Słowo roku: Wojciech Gola. Najlepszy streamer: C S S neex. Timing roku: Koperydiana, Ucięty Shot, Gucio, Krótki Shot, Gangamurun. Wschodząca Gwiazda: Natan Zgorzyk. Zwrot roku: Remsua i Kasix. Najlepszy streamer I R L: Mokry Suchar, Rizzler, Adamcy. Najlepszy streamer LOL: Rybson, Niefart roku, Lucky Steve, najlepszy odtwarzacz, Young Multi, Shidza roku, Gucio, najlepszy streamer, G T A, Mergani. Teraz rodzina, David Tibijski, Zadymiarz, Rage roku, Lucky Luke tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, Stream roku, Mokry Suchar, Overpuff, Slayprox, Random Bruce, Streamerka roku, Nieuczesana, Shot roku, Bedoes dwa tysiące sto piętnaście, Streamer roku, Gucio. Gala zdecydowanie na plus, panie Mokry Suchar, nie możemy doczekać się kolejnej edycji. Ale na ten moment przejdźmy już do bardziej interesującej części, czyli do afer i dymów. Podczas odbierania swojej nagrody Remigiusz Remsua wywołał poruszenie swoją wypowiedzią dotyczącą Ukraińców.
Za docenienie słów, które napatoczyły mi się na język. E, słów prawdy. Dziękuję bardzo.
Jego słowa spotkały się z natychmiastową reakcją jednego uczestnika gali.
Bardzo, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy być obojętni na takie przejawy ksenofobii, jak były w poprzedniej kategorii. Szczególnie, że jeden z nominowanych osób jest obywatelem Ukrainy i myślę, że nikt z nas by nie chciał się poczuć w ten sposób. Dlatego chciałem z góry za całe grono osób, które się nie zgadzają z tego typu statementami, przeprosić. No też nie chciałbym być utożsamiany z tego typu słowami, które od Remka padły, do którego jak najbardziej dużo szacunku mam i, i go lubię, natomiast uważam, że tego typu stwierdzenia nie powinny padać w przestrzeni publicznej.
Też chciałem zaznaczyć, że...
Oj, to do Remsuły, Remsua, to ty musiałbyś tutaj porozmawiać, wiesz?
Też chciałem zaznaczyć, że gdyby nie to, że se możecie krzyczeć.
Piwko nie można ogłosił dziś na Instagramie, że postanowił zgłosić do ośrodka monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych to, co działo się na rozdaniu Złotych Antosi. Informacja ta szybko została jednak usunięta z jego story, ponieważ najprawdopodobniej nie spodobała się większości odbiorców. Afera jakich mało. A co wy sądzicie o tej całej sytuacji? Dajcie znać w komentarzach. Przechodzimy do kolejnej zadymy, która wydarzyła się na Antosiach. Szeli wypłacił solidną listwę dla znanego nam streamera Paramaxila. Niestety cała sytuacja nie została nagrana. Przedstawimy tylko krótką wypowiedź po całej sytuacji.
A co mi się ma stać?
Ktoś powiedział, że mam się zapytać, co się stało.
No, Szeliga mi liścia zadał mi pytanie, czy, czy krzyczałem do trenera. Ja powiedziałem, no nie wiem, no ja nie wycofuję się ze słów, które powiedziałem. Choćby uraziły, no to jest głupi żart, to ja jestem kretynem, no przepraszam.
Co to ma być za kategoria?
Paramaxil jednak nagrał na media społecznościowe storkę i powiedział w niej, że śmieszne będzie krzyczenie coś o żonie trenera, ale jednak nie było i życzył wszystkiego dobrego dla Szeliego i jego partnerki i przeprosił ich za całą sytuację. Był to chyba zły dzień dla Szeliego, bo w czasie imprezy ktoś zawinął mu wygraną statuetkę ze stołu, przy którym siedział. Co to za zachowanie Davida? Młody dżentelmen nie podał łapy dla prowadzącej galę nieuczesanej.
Co ja mogę powiedzieć? E, dziękuję.
Na wydarzeniu zdecydowanie stypingu nie było. Woda lała się litrami, a Tazy chodził slalomem.
O ja wiem, ty jesteś taki nadupcony? Ty jesteś taki nadupcony? <laughs> Ty, Tazi! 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 Tazi, to się kurwa dzieje. <laughs> Ty kurwa, ile wywieźć z pół litra? No, o kurwa!
Dodatkowo bez uprzedzenia posmyrał Sorakę, która niezbyt była zadowolona jego zachowaniem.
Świetnie, co? Dobra, to było dosyć niestosowne, ale okej. Uznajmy po prostu, że... Dobra, w każdym razie tak, świetnie wyglądacie, chłopaki.
Padło również wiele podejrzeń, że duża część uczestników przegrała sporą część swoich oszczędności i wypłat ze streamowania.
Mam kolegów. Przed y, kasynem. Przed kasynem? A wchodzisz to ja jestem w kasynie, czekam. Przejebaliśmy wszystko? No ty przewaliłeś wszystko. Przewaliłem wszystko.
Słuchaj, jebniemy z dwa koła na kasyno, może cztery, może pięć.
Była przed chwilą, była jakaś typiara, ale...
Potem pójdziemy do dupeczek. Zobaczysz w burdelu, jak dziwki robią sobie różne figury geometryczne, o których nie miałeś pojęcia.
Ale ja nie chcę.
Ja ci to jestem w stanie pokazać.
Słuchaj. A kopnąłeś kiedyś dziwkę w pizdę?
Nie.
Słuchaj, ja zapłacę, a ty będziesz kopał. Nie ma problemu. Pamiętaj, dziwka zrobi wszystko dla pieniędzy.
Na streamach I R L po zakończeniu gali zdarzyło się kilka wpadek. Fikołek. Z nieznanego nam powodu.
Nie wiem, on, on chce...
O Jezus!
On mnie ogarnia.
Co jest?
Nie no, weź
Weź, nie! Co to jest?
Weź tego nie kameruj, kurwa.
Mordo, co ty? Tu jest zamknięta...
Oraz schizowe zachowanie Patiro. Pamiętaj, że kryminalni mają cię już na oku. Na swoim streamie Ortiz zaprzeczał, że jego brat prosił Patiro o uruchomienie kontaktów i załatwienie magicznego proszku.
To zaraz pada i powerbanków nawet nie masz do ładowania.
Koks. Kurwa mać. Ogarnij mi kokainę. Kokainę mi ogarnij. Kokainę, kokainę.
Dla brata Ortiza.
Ej, mamy coś?
Ja nie, ja nie wadę, ja mam ogarnąć go.
To ja, to ja ogarnę z tobą.
Ogarniesz?
I dla siebie.
A ty chcesz Ale ja nie chcę, nie, ja nie chcę.
Ale serio ci ogarnę coś?
Patryk, co ty kurwa, ej?
Wątków, Tyle wątków,
Patryk, ej!
On nie bierze, on jest alkoholikiem.
ej,
Ja mam tyle wątków, kurwa.
Dobra, Ja ogarnę. Co? Spokojnie.
Łe, ej.
Gówno, kurwa, taniec egzotyczny, no. To co chcesz.
To jest stream.
tylko... Nie, to jest aparat, który stoi, jest włączony.
Łotego!
A co takiego powiedziałeś?
Łotego!
Nie schizuj, nie schizuj, ziom. Co ty masz, współpracę masz?
Nie, mam, mam kurwa kolegów.
Co?
Sylwester Wardęga również zabrał głos na temat wydarzenia, zwracając uwagę na wysoką oglądalność i porównując ją do gal freak fightowych. Jego komentarz wywołał dyskusję w mediach społecznościowych. Dodatkowo na swoim Instagramie wrzucił na storce końcówkę swojego filmu, więc prawdopodobnie jest już skończony i obejrzymy go niebawem. Prawdopodobnie film dotyczyć ma tematów Fame M M A.
Wywiady przed galą Złote Antosie mają więcej osób na transmisji niż ostatnio darmowe walki na galach freakowych.
Tańcowali druid z lasem, druid z lasem, a rozporek z pasternakiem, z pasternakiem.
A cebula z czosnkiem, a dziewczyna z kozakiem.
Po gali wyjaśniło się kilka nieporozumień. Uczestnicy mieli czas, aby porozmawiać ze sobą na żywo. Nawcia z Nieuczesaną pogodziły się po ich dramie.
I doszłyśmy do porozumienia z Nieuczesaną i porozmawiałyśmy ze sobą po Złotych Antosiach i byłyśmy zgodne, że obie zachowałyśmy się nie w porządku do siebie nawzajem.
I przeprosiłam nieuczesaną za moje docinki i również ona przeprosiła mnie za passive aggressive wiadomość, która nie miała tak brzmieć i zarzut intencjonalnego złego doradzania, doradzania Menders. I rozumiem, że nie miałam takiego intencjonalnego, chęci intencjonalnego złego doradzania i rozumiem, dlaczego miałam takie przemyślenia, więc doszłyśmy do wniosku, że żadna z nas nie chciała y, zrobić źle, nie miała złych zamiarów i chciałyśmy, żeby Menders była szczęśliwa. I myślę, że możemy uznać temat za zakończony.
My również kończymy na dziś serwis informacyjny i musimy odpocząć po tej niesamowitej gali. Zostawcie suba i łapkę w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Sorry, Twitch. Nawet leżeć, poleżeć nie można.